Hmm. A tego to oczywiście zapomniałem włączyć. Hold up. Uuu, jasno, kolorki, jej. Eee, jest przepalone jak cholera. Hold up. Dobry. Mamy pierwszego lutego. Tak, dokładnie to ten pierwszy luty kończy się za trzydzieści minut, ale może zaczniemy po kolei. Otóż to jest sprawozdanie, a może też streszczenie tego, co się działo po tym, jak Wam powiedziałem, że ej, jadę sobie do Niemiec, żeby sobie zarobić i w sumie też powiemy sobie o tym, co planuję robić w tym roku. Tak więc zapraszam na podsumowanie dwa tysiące dwudziestego i plan na dwa tysiące dwudziesty pierwszy w jednym materiale. Z racji tego, że chcę sobie bardzo dobrze rozplanować sen od dłuższego czasu, ponieważ tego czasu mam coraz mniej, jeżeli chodzi o wolne, to w tym przypadku, w tym materiale muszę się zmieścić w około półtorej godziny, żeby go sobie nagrać, dlatego też będziemy przechodzić w miarę szybko do tego, co się działo. Otóż zacznijmy od tego, co się działo w momencie, kiedy powiedziałem, że tak, jadę sobie na Niemcy. Otóż byłem w tych Niemczech. Praca w Niemczech była różna, czasami była cięższa, czasami była lżejsza. Wiadomo, warunki atmosferyczne czasami były fajne, było po dwadzieścia parę stopni, czasami było tak, że była totalna duchota i gorąco, trzydzieści dziewięć do czterdziestu stopni nawet się zdarzało. A były także dni, gdzie była kompletna ulewa i po kilka godzin trzeba było na tych polach siedzieć, wyrywać chwasty, obrabiać kwiatki i tak dalej, i tak dalej. Ale nieważne, ważne jest to, że oczywiście pojechałem tam, żeby sobie dorobić właśnie pieniądze, żeby mieć właśnie na sprzęt, a także na nowy komputer. I to się udało jak najbardziej. Możecie zobaczyć, że z tyłu jest już nowy komputer, jeszcze nie jest aktualnie złożony w pełni, ponieważ brakuje mu jeszcze karty graficznej, ponieważ jak zapewne wiecie, karty graficzne w tym momencie są trochę, mm, można powiedzieć, nieistniejące. To w sumie najlepiej można tak przekazać. I jeżeli chciałbym teraz kupić R T X trzydzieści osiemdziesiąt, czyli kartę, którą bardzo chciałbym mieć, to musiałbym sobie przypłacić jakieś siedem tysięcy zamiast tych trzech i pół początkowych? Nieważne. E, ogólnie z tym jest straszny problem, dlatego tutaj też się muszę wstrzymać, dlatego też w przypadku omówienia stare, nowego kompa, starego też będziemy omawiać, ale o, jeżeli chodzi o omówienie nowego kompa, poczekamy sobie na to, aż w końcu przejdzie mi ta karta graficzna i zobaczymy, jak to dalej będzie. Jeżeli chodzi o dalszy sprzęt, jeżeli chodzi o to, co mi się udało kupić, w związku z tym, że byłem sobie w pracy w Niemczech, tona po prostu sprzętu fotograficznego. Aktualnie bardzo dużo tego sprzętu używam, chociażby jest nowy obiektyw, jest kolejny nowy obiektyw, był jeszcze jeden obiektyw, ale teraz się go będę pozbywał, ponieważ mam ten obiektyw, który w sumie przyszedł mi dzisiaj. E, mamy pełne wyposażenie klatki, mamy dodatkowo nowy monitor podglądowy, e, naprawdę dużo rzeczy. Slider się także trafił, więc e, to wszystko mam nadzieję, że będę w stanie Wam omówić. E, no i teraz sprawa wygląda następująco, że kiedy byłem sobie w Niemczech, zarobiłem sobie właśnie ten budżet, to ten budżet także miałby być właśnie na e, jakby swoje przeżycie, ponieważ jak zapewne wiecie, nie mieszkam już w domu, e, a to dlatego, że po prostu studiuję, a także chciałbym zacząć w końcu jakąś pracę.
No i w sumie tak też się stało, że e, chciałem po prostu jakby przetrzymać swoje mieszkanie w Katowicach, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale mieszkałem w Katowicach. No cóż, już nie mieszkam w Katowicach, ponieważ to był moment, kiedy zaczął się semestr e, właśnie na moich studiach i powiedzieli, że praktycznie cały semestr będzie zdalny, więc po co trzymać sobie mieszkanie, na którym się i tak nie jest, a w Katowicach i tak bardzo ciężko jest o pracę jakąkolwiek, szczerze powiedziawszy, tak już pomijając fakt, że chciałem po prostu pracę, która jest bardziej pode mnie i taki sobie po prostu wyznaczyłem cel, nic nie znalazłem. Dlatego też stwierdziłem, że wrócę do domu i na przełomie właśnie tak września, e, października e, zamieszkiwałem sobie w domu, ponieważ e, nie miałem tak naprawdę nic do roboty w Katowicach, dlatego też stwierdziłem, że nie ma sensu sobie opłacać mieszkania, na którym się nie mieszka. Przez te dwa miesiące otóż sobie znalazłem taką pomniejszą pracę, z której w sumie byłem zadowolony, ale wiadomo, właśnie moim takim głównym celem było to, żeby w końcu przeprowadzić się gdzieś, gdzie będzie dobra praca, gdzie będzie taka praca idealnie dla mnie. Właśnie najfajniej by było mieć taką pracę, że sobie nagrywam właśnie filmy, robię zdjęcia i w ogóle, że mam z tego frajdę i czerpię także z tego zyski. No i taka oferta pracy pojawiła się tak naprawdę już ponad rok temu, tylko że nie mogłem jej specjalnie przyjąć, ponieważ za dużo rzeczy trzymało mnie w Katowicach. Były to studia dzienne, była to praca, bo wtedy jeszcze byłem promotorem Canona w MediaMarkcie, no i także mieszkanie, mieszkanie, które miałem i w sumie było fajnie, jeżeli chodzi o opłacanie go, ponieważ rachunki, a także czynsz był bardzo niski, dlatego też chciałem sobie to zostawić. Ale w tym momencie, kiedy już byłem w domu i zastanawiałem się, gdzie iść dalej, postanowiłem po raz kolejny zapytać tego kontaktu, czy może nadal szukają e, jakiejś osoby do pracy, czy nie, może nie chcieliby mnie nadal do pracy. I się okazało, że tak, jak najbardziej mnie chcą w swoim teamie, dlatego też e, jedynym wymogiem właśnie w, w przypadku tej pracy, oprócz tego, że trzeba pracować, bo wiadomo, praca zdalna, e, było to, żeby się przeprowadzić do Warszawy. Dlatego też e, tak zrobiłem i na początku listopada, w przeciągu dosłownie mniej niż tygodnia udało mi się znaleźć mieszkanie i na tym mieszkaniu aktualnie się znajdujemy e, i sobie tutaj w tym momencie pracuję. Na pracy zdalnej wiadomo, ponieważ kwarantanna nadal sobie obowiązuje. A cóż to za praca? Otóż szczerze powiedziawszy, nie chcę mówić, dopóki publicznie nie ujawnię się na jednym z kanałów tej firmy, dlatego też tutaj zakładam, że po prostu będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać. Jeżeli się już tam ujawni na tym kanale, to po prostu wtedy można powiedzieć, że zrobię taki materiał na temat tego, czym się zajmuję w tej pracy i tak dalej. No i tak od dłuższego czasu sobie właśnie żyję, mam cały czas tę pracę, która jest pracą zdalną, z mieszkania wychodzę praktycznie wcale, ponieważ wiadomo, ciągle praca zdalna, trzeba być w miarę dostępnym, w miarę przy kompie, żeby w razie czego coś robić. No i ogólnie też jakbym chciał się zapoznawać z kimś w Warszawie, to troszeczkę nie bardzo, ponieważ no ja tak jak mówię, jest nadal kwarantanna, nie ma żadnych imprez, nie ma żadnych wyjść, warsztatów, niczego, żeby sobie w sumie tutaj cokolwiek pobyć, cokolwiek porobić. Dlatego też na tym mieszkaniu cały czas sobie siedzę i w sumie sobie dalej robię prackę. Jeżeli chodzi o jakieś jeszcze ważniejsze momenty, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty, ponieważ to już tak naprawdę przechodzimy do, do końca dwa tysiące dwudziestego, już dużo się tutaj w tym przypadku nie stało.
Na pewno stała się jedna bardzo ważna rzecz, e, bardzo tragiczna rzecz tak naprawdę bym powiedział, e, a tą tragiczną rzeczą jest to, że straciłem swój dysk. E, I jest to o tyle problematyczne, że to była ta moja Toshiba, jak może zapewne pamiętacie z Luoxy, ten mój pierwszy dysk twardy trzy terabajtowy, na którym były dosłownie wszystkie moje zdjęcia, wszystkie moje filmy, jakie praktycznie zrobiłem, a które nie zostały zrzucone, a ostatni zrzut, czyli tak zwany backup, miałem pod koniec grudnia roku dwa tysiące dziewiętnastego. Dlatego też tutaj sporo rzeczy straciłem, e, jeszcze próbowałem jakby to odzyskać, niestety jednak zostało mi zaśpiewane za odzyskanie tych danych tysiąc pięćset złotych, bo wiadomo, odzyskiwanie danych jak najbardziej jest e, czasochłonne, jest ciężkie, jest bardzo drogie. Dlatego też tutaj nie zdecydowałem się na to, żeby sobie tych danych odzyskać, ale może o tym powiem jeszcze w przypadku innego materiału. Tak więc dalej przechodząc, mamy już rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Aktualnie mamy jeszcze pierwszego lutego, ponieważ nadal stwierdziłem, że w styczniu sobie jeszcze nic nie nagram, a nie nagrałem sobie dlatego, że szczerze powiedziawszy, po raz pierwszy w życiu po prostu doświadczam tego, że mam troszeczkę za mało czasu dla siebie samego, <clears throat> ponieważ nie wiem, czy widzicie, nie widzicie. Tutaj sobie stoi pianino, po raz kolejny kupiłem. Tamto sprzedałem, które było w Katowicach, ponieważ nie udało mi się go spakować z mieszkania, dlatego sobie teraz zakupiłem to. Także sobie troszeczkę wróciłem jakby do właśnie takich bardziej muzycznych rzeczy. W międzyczasie myślałem sobie właśnie jeszcze poogarniać grafikę komputerową, może sobie coś zacząć jeszcze rysować, ale jeszcze mamy pracę, teraz jeszcze są studia, ponieważ jest sesja. I po raz pierwszy w życiu właśnie zacząłem tak odczuwać, że mi bardzo, ale to bardzo mocno brakuje czasu, że już muszę sobie właśnie rozplanować ten czas, już sobie muszę ten czas zorganizować, żeby jak najbardziej tutaj w ogóle prosperować. Dlatego też stwierdziłem, że z którejś rzeczy trzeba jakby zrezygnować i z tej rzeczy, jakiej rezygnuję w tym momencie, to jest spanko. Albo może inaczej, skracam sobie spanko z ośmiu i pół godziny do siedmiu godzin, więc zobaczymy, jak w tym przypadku będzie to wyglądać. Dlatego też e, mówiłem Wam, że w przeciągu półtorej godziny muszę się z tym materiałem wyrobić, ponieważ e, no, trzeba iść w spanko o godzinie pierwszej, żeby wstać o ósmej rano. I tak to mniej więcej u mnie e, wygląda. Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak to będzie wyglądać. Jak zapewne mogliście zauważyć, w przypadku dwa tysiące dwudziestego filmów na kanale ponownie nie było dużo. Już nawet nie próbuję Was przepraszać, nie próbuję już planować jakichś tych pięćdziesięciu dwóch odcinków, wiadomo, bo jest na cały rok. Nie planuję już tego w ra-, w żadnym razie, ponieważ nie wiem, czy w tym momencie będę w stanie w ogóle je robić. Tak jak kiedyś po prostu mi się nie chciało, nie miałem weny, tak teraz nie wiem, czy będę dosłownie w stanie. Jeżeli bym miał robić takie szybkie materiały, jak robię teraz, bo naprawdę wypowiedziałem się już bardzo dużo w przeciągu tych jakichś dwunastu minut, jakich nagrywam ten materiał, to w sumie byłoby spoko i byłoby naprawdę fajnie coś takiego nagrywać, ponieważ wiadomo, jest to szybkie, w miarę łatwe do wyedytowania, tak jest, Polska trudny język jest. Ale zobaczymy oczywiście, jak to będzie. Na pewno powiem Wam tyle, że Chciałem wypuścić najpierw ten odcinek, żeby móc właśnie powiedzieć coś o innych odcinkach, ponieważ chociażby w tamtym roku dla swojej szkoły, czy dla Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach robiłem kilka odcinków tak zwanych warsztatów fotograficznych i mam je zuploadowane właśnie na ten kanał. Dlatego, jak pamiętam, jest to pięć odcinków, będę sobie właśnie tak wrzucał, może raz na tydzień, żebyście mieli na początek jakiś fajny materiał. Jest tam wiele rzeczy, jest oczywiście trójkąt ekspozycji, po raz kolejny powiedziane są obiektywy, po raz kolejny powiedziane, ale są także inne rzeczy, jak na przykład wielkość sensora, jakie akcesoria kupić, najczęściej zadawane pytania i tak dalej, dlatego to się będzie pojawiać w międzyczasie właśnie na kanale i tak jak mówię, to już jest przygotowane, to już jest zaploadowane, więc tutaj jak najbardziej będzie się to pojawiać. W międzyczasie, pamiętam, jest jeszcze zrobiona jedna recka iBasso D X sto sześćdziesiąt odtwarzacza muzycznego, którego osobiście nie polubiłem, ale to zresztą usłyszycie w samym materiale. No i pamiętam, że jeszcze mam jedną reckę do przygotowania, a jeżeli chodzi o nowe materiały, to oczywiście mamy do pogadania o Luoxie, ponieważ stary komputer, czyli Luox został sprzedany. Mamy do pogadania w końcu o moim pierwszym aparacie, jaki korzystałem na tym kanale. Mamy oczywiście do pogadania o obiektywie, jakim jest Olympus pięćdziesiąt milimetrów f jeden osiem. Mamy sobie do pogadania o tym obiektywie, który mam tutaj aktualnie. Mamy sobie do pogadania o tym aparacie, którym się aktualnie nagrywam, ale żeby to zrobić, potrzebuję innego aparatu, żeby sobie to w sumie nagrać. Więc tutaj też może być ciężka dosyć sprawa, chyba że uda mi się pożyczyć od znajomka. Będziemy sobie gadać o obiektywie, który w sumie widzę aktualnie przez drzwi, czyli Sigma osiemnaście trzydzieści pięć f jeden osiem, czyli największy, najpotężniejszy i najpopularniejszy koń wideo, jaki możecie spotkać. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek eventy czy robienie czegokolwiek, Redy i osiemnaście trzydzieści pięć to jest najpopularniejsze po prostu combo. Dlatego będzie się trochę działo, będzie się trochę działo. Też chciałbym w międzyczasie właśnie porozmawiać o tym, właśnie o pianinie, tak po prostu zrobić kilka takich typowo vlogowych materiałów, żeby po prostu sobie także pogadać z wami, ponieważ nie zawsze mi się chciało po prostu robić takich, wiecie, poważnych cały czas materiałów, żeby sobie e, tylko jakby podbudować jego, że o, on jest inteligentny, on wszystko wie, bo to też usłyszałem bardzo dużo takich po prostu rzeczy pod poprzednimi filmami, że o, to on taki profesjonalny jest, on to pewnie spędza dużo czasu. <laughs> I coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale zapomniałem, więc zakładam, że przypomnę sobie, jak będę to montował, tak więc przyszły ja, proszę przypomnij, o co ci chodziło, bo ja tak mam po prostu, że sobie przypominam o czymś, nie wiem, dziesięć minut po fakcie, piętnaście minut po fakcie, tak po prostu, nie myśląc nawet o tym, przypominam sobie o rzeczy, o której sobie mówiłem, czasami mi się tak zdarza. Więc y, ostatecznie jest wiele planów na materiały, jest bardzo mało czasu na materiały i tak mniej więcej wydaje mi się będzie wyglądać dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jestem jak najbardziej zadowolony z tego, że w końcu mam pracę, która jak najbardziej wykorzystuje moje umiejętności, czyli te umiejętności, które wykorzystuję właśnie w tym momencie, że jak najbardziej mogę czerpać z tego zyski i jak najbardziej mogę czerpać także z tego frajdę. I tak jak mówię, jeżeli e, przedstawię się po prostu już właśnie razem z tą firmą, to wtedy Wam także wypuszczę materiał na temat tego, jak mi się właśnie tam pracuje, jak mi się tam w ogóle pracuje, czym się zajmuję.
Nie czuję, jak rymuję oczywiście, dlatego też zobaczymy, jak to tutaj będzie i w przypadku tego materiału wydaje mi się, że to już koniec. Jeżeli macie jakieś pytania, wiem już, o czym miałem powiedzieć. Haha! Streamki sobie robimy teraz. Nie wiem, czy może byliście na pierwszym streamku, mieliśmy właśnie Olympusa pięćdziesiąt milimetrów f jeden osiem, pochodziłem sobie po prostu po e, mieście i sobie porobiłem właśnie trochę fotek i sobie to obrabialiśmy w międzyczasie na streamku i planuję takie rzeczy robić więcej, ponieważ streamki są akurat bardzo fajne właśnie, żeby wypełnić jakby content na kanale, ponieważ no co, musicie po prostu siedzieć z ludźmi, możecie sobie z ludźmi pogadać, możecie sobie porobić różne rzeczy, na przykład sobie pomontować odcinek, e, to też planuję właśnie zrobić coś takiego, też właśnie planuję robić takie sesyjki, że będziemy sobie po prostu obrabiać fotki z jakiegoś wypadu, więc to będzie jak najbardziej spoko. Dlatego też streamki oczywiście będą zapowiadane wcześniej. Insta Stories wróciły. Aktualnie troszeczkę mniej, no bo wiadomo, jest sesja, ale jeżeli będę na przykład na jakichś wypadach, to chociażby sobie coś nagramy. I to w sumie tyle. Teraz się mogę z Wami pożegnać, ponieważ powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć, więc mam nadzieję, że wam ten Aaa, prawie się udało. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, a także subskrypcję, jeżeli jesteście nowymi widzami i widzimy się przy okazji kolejnych materiałów w tym jakże pięknym, który się już w sumie średnio zaczął, roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Trzymajcie się i na razie.